Jedna godzina do imprezy.
Chris?
Lili, spóźniłaś się. Hmm.
Huh? Nie!
Lili, co się stało?
Mamo, wszystko popsułam!
Pomogę ci.
Huh? A? A? To mój crush! O! A, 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 o! Huh? A.
Wszystko okej?
O, mm, mm, a.
Eee...
A, przepraszam. A.
Eee... Przychodzisz na imprezę o szóstej?
Jasne. A. A? O szóstej? Muszę się szykować.
Pięć godzin przed imprezą.
A, a, o, o, gdzie mój ręcznik? O, o, och, tu jest. O, o, a, a, moje oczy! A, auć, au, au. Och, wreszcie. O, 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 o. Tak nie mogę iść. A? O, a, a, a! Ha? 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 Nie mogę tak iść na imprezę! O. Ha? Ha? A! Ha? A? Ha? Znacznie lepiej. Hmm? Hmm? O! A? Hmm? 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 Ha? A? Ha? A? O Boże! A! A! A? Mm, nie. A? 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 Jestem geniuszem! Hmm. To powinno pomóc. Ha? Mm, mm, a, o, mm, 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 mm. Ha? Ha? Moje brwi! Ach! Ach, och, nie! I co tu robić? A? A?
La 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 la. A?
Mm, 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 ha?
Krem do depilacji.
Ach, to się mogło przytrafić tylko mi.
Przegrywy chcą być fajne. O! O! La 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 la.
Ha? O? O!
Chris dodał nowe zdjęcie.
Ha? Zobaczmy! Ha? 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 Też chcę takie paznokcie! Ha? Hmm, hmm. Które by tu wybrać? Och, na specjalną okazję! Hmm? Ha?
Hmm, idealnie. A!
Cztery godziny przed imprezą.
A! Muszę się pospieszyć. A, a, ups. Ha? A, ha?
Hmm.
Ha? O.
A, a.
O, o. O, nie mogę na to pozwolić. Hmm, mhm. Hmm. E, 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 nie działa. Mm, hmm, aha. Hmm. E, e, e. A! O, o. A, muszę się ubrać. Hmm? Hmm. A, wow. Mm. A? A. <laughs> Wow. <laughs> Która jest godzina? Czas na makijaż. Okej. Hmm. A, aha. A, zaraz. Hmm? Hmm? Nie pasuje do sukienki. Hmm, tak, masz rację. Hmm. Ach, muszę wypróbować je wszystkie. Hmm. Huh? Nie. Huh? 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 A, idealnie. Tak, super. Hmm?
La, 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 la.
<laughs> Och, dzięki za pomoc.
O?
<laughs>
He?
Och, dlatego jestem twoją stylistką, kochana.
E, baw się dobrze.
O, hmm, a, hmm.
Lili, wyglądasz przepięknie.
O.
Hmm.
A, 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 a. Serio? Co to jest?
Trzy godziny do imprezy.
Ach, muszę się jednak przebrać. Zbyt jaskrawe. Wow! Ach, zbyt proste. Wow! To w ogóle moje? Wow! Och, nie mam w co się ubrać. Ha? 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 Wiem. Tak.
Rzeczy Lili z dzieciństwa.
U, hmm. Ha, a, gdzie jest ta y, sukienka? Ha! Och, tutaj jest. Ha? Ha? E, e, chyba trochę urosłam. E, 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 e. O, no dalej. E, e. E, Auć! O. Ha? Mm. Udało się! Ha? O, wow! <laughs> O, o nie, tylko nie to! O. Nie ma na to czasu! Hmm? Hmm? A psik! O, o, o nie, nie! O, o, powinno pomóc, ha? A? Fajnie! Hmm?
A, Lili?
A? A?
A.
A? A? Lepiej znam się na ekspertów. Hmm? Hmm? Ha?
Kontur to podstawa. O, przepraszam. Eee...
Eee, następny.
Użyjcie papryczki. Eee... Eee...
Żartujesz sobie? Następny! A.
I... Weźcie.
O, właśnie tego szukałam. Hmm. A? O, podoba mi się ten makijaż. Hmm.
Lily. O,
Ha? Ha?
o ładny makijaż.
Dzięki, mamo. E...
E, idź po zakupy.
Mamo, ale spóźnię się na imprezę.
Idź albo nigdzie nie pójdziesz.
Och, no okej. Och, co za tupet. A? Wow. Ha? Hmm, salon piękności? Hmm. Och, ale nie stać mnie. Hmm, och.
Użyj pieniędzy na zakupy.
Ha?
Nie, nie wolno ci ich wziąć.
Hmm. Ach, przepraszam, mamo. Ha? Dziękuję. <laughs> A? Wow! Wszystkim na pewno się spodoba. Hm? Dziękuję, pa! Ha? Ha? Znowu? A! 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 Czemu nie poszłam po te zakupy?
Kochanie, weź to.
A? O, dziękuję! Jestem uratowana! Ach, mamo!
Och, zrobiłam zakupy.
Mmm, dobra robota. A?
Eee.
A. Lili, kup sobie nową sukienkę.
O, o, o. Och, dziękuję, mamo. Hmm. I gotowe. Hmm? Hmm? Tak szybko? Hmm.
Twoja sukienka.
O, o, dzięki. Och, będzie idealna. Hmm. Och, będę najpiękniejsza na całej imprezie. Ha? Hmm? Hmm. O?
Moja sukienka na imprezę Chrisa.
O? Hmm. Hmm.
Eee...
Mm. Hmm. Ech, potrzebuję nowej sukienki. Hmm. Ha? Hmm. Zbyt długa. Ha? E, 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 za krótka. A.
Oby to była już ostatnia.
E, przepraszam. A?
Lili, to nie jest karta bez limitu.
E, a? Ale sukienka to sztos.
Dwie godziny do imprezy.
A? Muszę ogarnąć włosy. A? A? Mm, co by tu zrobić? A? A? Hmm? Hmm? A? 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 Och, nie! Och, to był tylko koszmar. Hmm. Ha? A? A? Hmm? Ha? La, la, la. Hmm. Ha? A? Ha? A? A? O, o, to też się nie działo naprawdę. Hmm. O. Ha? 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 Hmm? Hmm. Do roboty. Ha? Hmm. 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 O, nie podoba mi się. O, zaraz to zmienimy. Ha? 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 Naprawdę to zrobiłam? O, Chris nie może mnie tak zobaczyć. Ha? Co? Nadal fioletowe? O, dlaczego?
Ach, Lili. Od razu do prania. Ach, Lili, dlaczego u ciebie jest zawsze bałagan? Ach,
Mamo, nie teraz! Spieszę się na imprezę! O.
ach, okej. Okay. Moja córka dorasta. Ach.
O, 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 o. Och, serio? Och, co za okropny dzień!
O. Mm. O. Och, to moja sukienka na imprezę! O. <laughs> Gorzej już być nie może. O, o, mam nadzieję, że sukienka nie zafarbuje. O. Ha? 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 Ha?
Jedna godzina do imprezy.
Chris?
Lili, spóźniłaś się. Hmm.
Ha? Nie!
Lili, co się stało?
Mamo, wszystko popsułam!
Pomogę ci.
Ha? A, a. Mamo, boję się!
Mamusia wie najlepiej, kochanie.
Today I'm perfect and I know that.
Wow!
I am perfect, don't you forget. I'm perfect and I know that. I'm perfect, don't you forget. Open up, give them a smile, your heart knows what to do. Then you're so very easy style, you see me, I see you.
Gotowe.
Wow, mamo! Jesteś prawdziwą wróżką! Ha?
Ach, moje maleństwo. O, wyglądasz jak ja na studniówce. Ach.
Mm. A, o, faktycznie! Och, dziękuję, mamo! O, pa! Ha? Hmm? Hmm? Ha? Ha?
Lili?
<laughs> Ha?
Wchodź.
A, a, a gdzie impreza?
Jutro?
Co? Ha? E, e?
Jutro o osiemnastej.
A, jutro? A, moje brwi! A, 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 co?
Ła, a, ha, a. Może pójdziemy na randkę?
A, a, warto było! O, jasne!
Super, tylko się ogarnę.
O, okej. Okay. To mu trochę zajmie. Hmm.
Gotowy?
Ha?
Hmm?
Tak szybko?
Tak.
Hmm. Ha? Mua.
Ech. Pora jej powiedzieć, co do niej czuję.
Mm?
Ech. E, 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 trafiłem do nieba? Mm. Trzymaj. Mm, e, e.
Obudź się! Obudź się! Marty, obudź się!
E, e?
Nic ci nie jest?
No chodź, maleńka, idziemy.
Muszę lecieć, pa!
E, a, a, jak zwykle. A, a?
Mm. Mm. O. A, a. Tu otwierać? No tak. A? Wow! Jak zdobyć dziewczynę i chłopaka? He? He.
Cześć, Archie! A, zgadnij, kto to?
E, e, Ann?
O, nie!
E, Marty?
Nie!
E, Lily?
O, nie!
Sue?
A, nie! To ja, Lexi!
E, miło ci widzieć.
A, zmarzniesz mi.
O, no dobra.
Proszę, możemy iść.
Kupię coś do picia.
Okej. Jakie dziwne uczucie. Ach, zawsze w najgorszym momencie. A, poważnie? A, a,
E, Lexi?
a. Znalazłam.
E, to do później.
Nie, zaczekaj, nie uciekaj, nie czekaj.
E, e, e.
Wracaj! Znowu mnie zostawił.
Patrz, wiem, jak możesz zdobyć chłopaka.
Skąd to masz?
Mniejsza. E, powinnaś to rozważyć, jeśli chcesz z nim chodzić.
Nie ma mowy. Mm. O.
Chcesz, żebym ci pomógł?
A. Widzę, że się przygotowałeś.
Ech, ech, ech.
O, mm.
Jesteś taka piękna.
A?
A.
A.
That boy is mine, mine, mine. I freeze his heart. No girl is mine, mine, mine. I'll make him hot. He'll be mine, mine, mine. He will be cold. Don't mess with me, me, me. That boy is mine. Now he'll be cold. He'll be hot. Now he'll be cold. He'll be hot, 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 hot. Cold, cold, cold.
A.
Dziękuję.
A, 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 chciałabyś się ze mną umówić?
Pewnie.
Chciałem ci powiedzieć, że cię kocham. Skarbie. Co? Do później.
O, kocha mnie.
A, a, a. Mm.
Ach, jest taki wspaniały, lubisz go, prawda?
Czekaj.
Dlaczego Marty ma moje zdjęcie w swoim pokoju? Ha? Skąd on ma te wszystkie moje zdjęcia? A?
E, e, przepraszam. To dla ciebie.
Dla mnie?
Kocham cię.
O, ja też cię kocham.
Mój najlepszy przyjaciel.
Smacznego. Mm.
A?
O, mm, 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 mm.
O? Mm.
Mm, mm, mm.
E, może trochę pieprzu?
Eee.
E, upsi.
E, eee. Muszę iść do łazienki. Co ty wyprawiasz?
O, to on.
Mm.
O, brr. Muszę to jakoś naprawić. A?
Proszę pani? Musi pani zapłacić rachunek.
Mój chłopak już idzie.
Zamykamy.
A? O tej porze? Ale ja nie wzięłam pieniędzy. O.
Zapłać rachunek.
O. Nienawidzę cię!
Okej, możesz iść. Ech.
Co? Nawet Marty ma dziewczynę.
To było... Ech. Ech. To najgłupsza rada, jaką w życiu widziałem. A, a, a.
O, a, o,
E, Lexi, co ty tu robisz?
a. Znowu mnie zostawił.
Biedactwo, wchodź do środka. O, mm, o, nie może tego zobaczyć. A, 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 a,
O, ale ze mnie idiotka.
a,
To była najgorsza randka w moim życiu.
a. A co tam?
O, o,
Lexi, nie przejmuj się nim. To ja cię kocham.
o. Mm?
Mm.
Mhm.
Hmm?
A wy kogo byście wybrali? Waszą sympatię?
Czy najlepszego przyjaciela? Dajcie znać w komentarzach. Ech.